Podczas gali UFC 259 w walce wieczoru zmierzą się ze sobą mistrz wagi średniej Israel Adesanya, który spróbuje odebrać pas wagi półciężkiej dzierżonego obecnie przez Jana Błachowicza. Myślę, że nie przesadzę, mówiąc, że to jak dotąd największa walka dla polskiego MMA. Obu panów w oktagonie różni stylowo bardzo wiele, poza jednym faktem. Uwielbiają swoje pojedynki kończyć przez ciosy. Ten fakt może wskazywać na eksplozywny pojedynek w stójce, ale czy na pewno? Siemanko, ja jestem Maras, ty jesteś na kanale MMAraz i dzisiaj weźmiemy sobie pod lupę starcie Jana Błachowicza z Israelem Adesanyą. Przyjrzyjmy się pretendentowi. Israel Adesanya zadebiutował w UFC 10 lutego 2018 roku, gdzie w drugiej rundzie pokonał przez TKO Roba Wilkinsona. Po serii pięciu zwycięstw z rzędu dla amerykańskiego giganta zdobył tymczasowy pas mistrzowski wagi średniej, pokonując przez jednogłośną decyzję Kelvina Gasteluma. Pełnoprawny pas mistrzowski wywalczył na gali UFC 243, gdzie w drugiej rundzie znokautował Roberta Whittakera. Od tamtego czasu Adesanya obronił pas mistrzowski dwukrotnie, wygrywając jednogłośną decyzją z Yoelem Romero oraz na gali UFC 253, gdzie odprawił ciosami w drugiej rundzie Paula Costę. Zawodnik z Nigerii jest stójkowiczem, potrafi zarówno wypunktować walkę, jak i nokautować swoich przeciwników. Bije bardzo celnie, potrafi także jak mało kto korzystać ze swojego zasięgu ramion, trzymając swoich rywali na dystans. Adesanya ma ogromne doświadczenie w sportach uderzanych, stoczył w kickboxingu oraz Muay Thai 81 pojedynków. 75 wygrał, 5 przegrał, a 1 zremisował. Poza tym zbudował w boksie rekord 5-1. Dodatkowo posiada również purpurowy pas w brazylijskim jiu-jitsu. Cechuje się świetnymi zapasami defensywnymi, co wielokrotnie pozwalało mu kontrolować pojedynek. Trudno obecnie wskazać lepszego zawodnika wagi średniej w stójce niż Israel, jednak pojedynek z Kelvinem Gastelumem pokazał, że Nigeryjczyka można naruszyć. Poza posiadanym pasem nie wiemy wiele o jego umiejętnościach parterowych, jednak patrząc na sposób, w jaki toczy swoje pojedynki, możemy założyć, że walka na chwyty nie jest płaszczyzną, w której odnajduje się najlepiej. Obecny mistrz wagi półciężkiej, Jan Błachowicz, zadebiutował w UFC 4 października 2014 roku, gdzie w pierwszej rundzie wygrał przez TKO z Ilirem Latifi. Kolejne dwie walki przegrał z Jimmy Manuą oraz Coreyem Andersonem przez decyzję, po czym wygrał z Igorem Pokrajacem przez decyzję jednogłośną. Następnie przegrał dwa razy kolejno z Aleksandrem Gustafsonem przez decyzję jednogłośną oraz z Patrickiem Cumminsem przez decyzję większościową. Po trudnych porażkach w amerykańskim hegemonie Błachowicz zbudował serię czterech zwycięstw z rzędu, z czego dwa pojedynki wygrał przez poddanie. Po przegranym eliminatorze do walki o pas z Thiago Santosem, Błachowicz ponownie wygrał cztery pojedynki i aż trzykrotnie nokautował swoich przeciwników, w tym Dominika Reyesa, wygrywając jednocześnie pas mistrzowski UFC. Jan posiada czarny pas w brazylijskim jiu-jitsu. Polak w swoich pojedynkach pokazywał, że jest wszechstronnym zawodnikiem, dysponującym niebezpieczną grą parterową, ale także potwornie mocnym uderzeniem. Ponadto jest fighterem z wielką siłą fizyczną, której skutecznie używa w klinczu oraz dominując przeciwników z góry w parterze.
Po stronie pretendenta mamy szybkość. Adesanya nie zamierza wypełniać limitu wagi półciężkiej, prawdopodobnie zobaczymy go w wadze 90 kg. Mamy także po jego stronie zasięg ramion, który skutecznie wykorzystuje. Patrząc na sposób prowadzenia swoich walk, do jego atutów możemy także zaliczyć jego strikerskie IQ. Doświadczenie w sportach uderzanych również będzie dużym atutem Nigeryjczyka. Natomiast na korzyść mistrza wagi półciężkiej mogą w tej walce działać na pewno siła fizyczna. Jak wiemy, Israel powinien ważyć około 90 kg, podczas gdy Błachowicz ścina do wagi półciężkiej. Możemy więc zakładać, że między zawodnikami będzie około 9 kg różnicy. Na korzyść mistrza mamy również siłę ciosu. Często pomijanym atutem Jana w tym starciu jest również grappling. Pamiętajmy, że Błachowicz ma na swoim koncie więcej poddań niż nokautów. Faworytem w tym pojedynku jest Israel Adesanya. Kurs na niego wynosi aż minus 255, podczas gdy kurs na Jana wynosi plus 215. Jest to prawdopodobnie spowodowane ogromnymi umiejętnościami stójkowymi Izraela, a także obroną obaleń Nigeryjczyka, której skuteczność wynosi aż 86,5%. Myślę, że mamy w tym pojedynku kilka opcji, które mogą działać na korzyść jednego i drugiego fightera. Jeśli walka będzie się toczyć przez cały dystans w stójce, prawdopodobnie Adesanya będzie korzystał z zasięgu ramion oraz długich kopnięć, w szczególności na łydkę, i w efekcie wypunktuje obecnego mistrza. Jeżeli ten pojedynek ma zostać zakończony jednym mocnym uderzeniem, to walkę wygra Jan. Jeśli jednak walka znajdzie się w parterze, Błachowicz będzie miał ogromną przewagę nad Nigeryjczykiem w postaci siły, masy, ale również umiejętności. Moim zdaniem po raz kolejny Jan jest bardzo niedoceniany w tym pojedynku. Co prawda przegrywał większość swoich pierwszych walk dla UFC, jednak pamiętajmy, że obecnie jest zupełnie innym zawodnikiem niż był kiedyś. Nie jestem również przekonany co do obrony obaleń Nigeryjczyka. Błachowicz ma skuteczność obaleń na poziomie 52%, co jest drugim najlepszym wynikiem w historii wagi półciężkiej w UFC. Sądzę, że ta wysoka skuteczność w połączeniu z legendarną polską siłą oraz znaczącą przewagą masy odegrają tutaj kluczową rolę. Błachowicz może oczywiście tę walkę przeleżeć, ale patrząc na jego umiejętności parterowe, powinien pokonać Stylebendera przez poddanie, myślę, że w drugiej lub trzeciej rundzie. A jakie są wasze typy na najgłośniejszą walkę w historii polskiego MMA? Sądzicie, że Błachowicz odprawi Adesanię ciosami? A może stawiacie na szeroki wachlarz stójkowy Nigeryjczyka? Dajcie znać, jakie są wasze typy na ten pojedynek. Ja dziękuję wam za oglądanie, a jeżeli film wam się spodobał, zapraszam do łapkowania, subskrybowania kanału MMAraz, a dodatkowo zapraszam serdecznie na mojego Instagrama. Do usłyszenia w kolejnych produkcjach.